Musicie wiedzieć, że japońskie więzienia i więźniowie są mimo tego bardzo zdyscyplinowani. Gdybyście tam poszli, nie czulibyście się jak w więzieniu, tylko bardziej można powiedzieć w jakimś sanatorium, domu starców. No i właśnie, pogadajmy o tym domu starców, ponieważ jak wiecie, japońskie społeczeństwo się starzeje, co też bardzo widać po więzieniach, gdzie osoby, które zostają same, nie mają opieki, nie mają rodziny, często niestety poprzez bardzo ciężkie sytuacje życiowe są zmuszane do, no do takich, jak to się mówi, drobnych kradzieży właśnie, do drobnych przestępstw, przez co właśnie tam trafiają i no ten procent zaczyna być coraz większy i na przykład wprowadzono specjalne posiłki dla seniorów, specjalne barierki czy też poręcze pomagające właśnie seniorom. Tak więc tak wygląda japońskie więzienie.